Uwaga, jeśli w ciągu pięciu sekund zostawisz łapkę w górę pod tym odcinkiem, to jesteś prawdziwym kozakiem. Zobaczymy, czy ci się uda. Liczę do pięciu. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Z góry dziękuję, mordeczko, jeśli ci się udało. Możesz pochwalić się w komentarzu, czy dałeś radę. A jeszcze przed startem tego odcinka chciałem przypomnieć wam, że już w ten czwartek, czyli trzydziestego grudnia, na moim kanale Torii o godzinie jedenastej zero zero odpalam dla was wielkiego live'a. Będzie to pierwszy w historii na moim kanale przedłużany live, gdzie jeden złotych równa się minutka dłużej, czyli za każdą złotówkę donate'a ja będę musiał robić minutę dłużej live'a. Coś czuję, znając wasze możliwości, że trochę sobie w ten dzień posiedzimy. Dlatego zapraszam każdego już w czwarteczek na live'ika. Jak coś, to dzisiaj live'ik też będzie, ale o godzinie siedemnastej. I będzie on na kanale Torii dwa. Nie będzie aż tak bardzo przedłużany, ale też na pewno będzie ciekawy, więc kto chce, to zapraszam. A ja witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. No i dzisiaj, mordeczki, porozmawiamy sobie trochę na temat Sylwestra w Brawl Stars. Generalnie, no ogólnie Sylwester na całym świecie się już zbliża wielkimi krokami. Będzie on dokładnie za trzy cztery dni, nawet za dwa, zależy kiedy to oglądacie. No i posłuchajcie, my porozmawiamy sobie oczywiście pod kątem Brawl Stars, jeśli chodzi o Sylwestra. Powiem wam, co może być w grze w ten dzień, czy dostaniemy jakieś specjalne nagrody, może jakieś specjalne prezenty z okazji Sylwestra, może coś w grze się zmieni, więc oglądajcie od początku do końca, żeby nic nie przegapić i walnijcie subika na moim kanale po więcej ciekawych informacji, bo ja tutaj jako pierwszy na polskim YouTubie daję wam wszystkie newsy z Brawl Stars, jakie są. Jak wydarzy się coś nowego, to od razu was informuję, więc myślę, że warto mnie subskrybować najlepiej z dzwonkiem. A teraz już nie przedłużam tego wstępu. Jak chcecie, żebym przypiął wam serducho, to napiszcie w komentarzu dwa tysiące dwadzieścia dwa. No i przechodzimy do pierwszej rzeczy, która wydaje mi się, że byłaby na pewno spoko w Sylwestra i może są tam jakieś szanse, żeby właśnie ona była. A mianowicie może to być kolejny event Bad Randoms. Na pewno kojarzycie taki oto zespół. Ten zespół to jest oczywiście zespół muzyczny, stworzony przez twórców Brawl Stars. Nawet wrzucili oni ich piosenkę Bad Randoms. I do tego zespołu należy specjalny skin do Poco, specjalny skin do Stu i specjalny skin do Buzza. To jest taka muzyka bardziej rockowa, tak mi się wydaje. I podczas gdy oni wychodzili, no to w sklepie była taka specjalna oferta z nimi, gdzie mogliśmy zdobyć ich całą trójkę. No i tam najtańszy z nich zaczynał się za czterdzieści dziewięć gemów. No i tak jak mówię, była, był to zespół The Bad Randoms. Mają nawet taką swoją ikonkę, na pewno ją kojarzycie, ona też znajduje się gdzieś tam u Edgara. Ale mniejsza o tym. Skiny te były do kupienia w gierce, lecz oprócz nich na większości mapek z właśnie tego środowiska Buzza był w pewien dzień dostępny, nawet przez parę dni, dostępny specjalny obrazek, a bardziej specjalna grafika, gdzie widać było scenę. Tak, na końcu mapy jak sobie podeszliśmy, no to była scena Bad Randomsów i na początek oni najpierw się rozgrzewali, później zaczęli już sobie powoli pogrywać, zaczęły też pojawiać się nowe informacje i tam jakieś banery, gdzie pisało, kiedy to się zacznie, a gdy ich koncert się już zaczął, no to wszyscy mega pięknie sobie razem grali i śpiewali. Taki fajny event kojarzący się trochę z Fortnite'em, który miał miejsce tym razem w Brawl Stars.
No i kurczę, Sylwester kojarzy nam się z taką, wiecie, energiczną muzyczką, tańcami i te sprawy, więc moim zdaniem idealnie by było, gdyby twórcy znowu wynajęli <laughs> sobie zespół Bad Randoms i zaprosili ich do Brawl Stars, żeby coś w Sylwestra nam pograli. Pojawili się na mapkach, mogłyby ich skiny wrócić mordeczki właśnie do sklepu na jakiejś fajnej przecence. Moim zdaniem byłaby to naprawdę bardzo fajna rzecz na Sylwestra, która już sama w sobie by wystarczyła. No bo pamiętajcie o tym, że dopiero parę dni temu skończył nam się event Brawlidaysowy, czyli po prostu darmowe prezenty w święta, które były przez ponad trzynaście dni. No i dostaliśmy już mnóstwo darmowych rzeczy, dlatego nie ma co się nastawiać, że na Sylwestra też coś dostaniemy. Ale oczywiście jakieś tam małe szanse są, że jednak jakiś drobny podarunek twórcy nam dadzą. I do tego sobie zaraz przejdziemy, co to może być. Ale chcę wam po prostu powiedzieć, że nawet jak nic nie dostaniemy na Sylwestra, to żebyście nie narzekali i się nie przejmowali, no bo nie ma co mówić, my i tak już dużo dostaliśmy w tym miesiącu, więc rozumiecie, o co chodzi. Kolejny ważny temat, który chcę poruszyć, to darmowy skin za zalogowanie się do gry w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Bardzo mnie ciekawi, czy w końcu twórcy coś takiego zrobią. Jak wiecie, takie coś miało miejsce tylko na razie ze Star Shelly i było to za rok dwa tysiące osiemnasty. Później przez trzy lata z rzędu takiego czegoś w ogóle nie było, więc może za tym czwartym rokiem się w końcu uda. Byłoby kozacko, gdyby twórcy dali takiego specjalnego skinka, którego dostawałby każdy normalnie za wejście do gry w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Dostępny byłby do odebrania po prostu w tych powiadomieniach takich w prawym górnym rogu, tam jak na przykład są maile klanowe, nie? No to żeby tam myśmy mieli, po prostu klikali claim i otrzymywali tego skina. Jak ten skinek dokładnie wyglądał, tego nie wiemy. Mam tam kilka różnych propozycji i te sprawy. Generalnie super pomysłem byłaby Star Tara, czyli takie dalsze nawiązanie do Star Shelly, że wszystkie te skiny za granie w danym roku wyglądałyby po prostu star, czyli byłyby gwiezdne, identycznie jak Star Shelly, tylko do jakichś innych zadymiarzy, co nie? No i tutaj mamy taką Tarę. I to jest mega fajny koncept, naprawdę strasznie bym coś takiego chciał, lecz nie ma opcji, żeby to wbiło, już wam mówię dlaczego. Nie dlatego, że już jest Star Shelly, tylko dlatego, że Tara to jest postać mityczna, no jednak miałby to być skin, który byłby za darmo i każdy mógłby go mieć. No a jednak Tarę nie każdy ma, więc nie mógłby odebrać tego skina automatycznie, dlatego no musi to być postać, do której większość ludzi ma dostęp i może nią grać, czyli jakaś, która ma niską rzadkość. No i chyba przyznacie, że Star Colt nadałby się tutaj idealnie. Też oczywiście jest to skinek gwiezdny, no i mordeczki, jest on do Colta, a Colta chyba każdy z was ma. No napiszcie mi teraz w komentarzu, czy macie Colta, czy nie, bo jestem ciekawy, czy znajdzie się osoba, która by Colta nie miała odblokowanego. Wątpię, żeby taka osoba była. No a każdy z miłą chęcią przygarnąłby takiego skina i kurde, pierwszy raz go widzę, nie? Nie spodziewałem się, że ktoś stworzył taki piękny koncept właśnie do Colta, jeśli chodzi o gwiezdnego skina. Mega mi się podoba i też fajnie mu pasuje, musicie przyznać. Jestem na sto procent pewien, że każdy przygarnąłby sobie takiego skinka z miłą chęcią za free i gdyby twórcy zrobili coś takiego, to byłoby to na pewno grube. Ale okej, lecąc dalej, porozmawiamy sobie o tym, czy może jakąś inną rzecz dostalibyśmy za darmo z okazji Sylwestra, a nie z okazji Nowego Roku.
Hmm, tak sobie myślę, mordeczki, chyba przez te wszystkie lata ani razu nic nie dostaliśmy na Sylwestra specjalnego, więc ciężko, żeby raczej w tego Sylwestra też coś było. Aczkolwiek, tak jak wam mówiłem, nigdy szanse nie są zerowe. Chociażby nawet jakieś punkty zadymiarzy, myślę, że z chęcią byśmy je przyjęli i mogłyby nas ucieszyć. Jakiś big boxik też byłby spoko, no wiecie, takie lekkie ulepszenie, lekka fajna rzecz dla nas darmowa, ale żeby nie była zbyt mocna. No to właśnie nawet pinpack byłby fajny, chociaż to już by było też już lekko mocne, o megaboxie nie wspomnę. Co by nam nie dali za darmo, no to myślę, że warto by to było przyjąć i każdy by to chciał, chyba się ze mną zgodzicie. <laughs> Generalnie tutaj mamy Spajka, jak widzicie, on już świętuje. <laughs> Jak macie jakieś maskotki z Brawl Stars albo jakieś różne rzeczy, to możecie napisać w komentarzu. Jak będzie Sylwester, to ubierzcie je w na przykład takie czapeczki lub jakieś inne piękne ozdoby, to wtedy będzie kozacko, co? Mam tutaj jeszcze takiego specjalnego memika związanego z Sylwestrem. Jak widzicie, jest ekipa Brawl Starsowych ziomeczków. Mortis, Brock, e, Shelly, jest Nita, jest Leon, jest Jessie i wszyscy grają sobie w Brawl Stars. Jest godzina dwudziesta trzecia pięćdziesiąt dziewięć. Gdy wybija zero zero, czyli nowy rok, no to wszyscy nagle przerywają gierki i wszyscy się cieszą, świętują. Później już jest zero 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 jeden i znowu wracają do grania w Brawl Stars. <laughs> Tak, no nie ma co się oszukiwać, u wielu ludzi w sumie wygląda Sylwester i to jest moim zdaniem trochę słabe. Już mordeczki, w tego Sylwestra trzeba odłożyć na chwilę gierki, trzeba fajnie świętować, bawić się, bo taki dzień jednak jest raz na rok, nie? I to jest gruba sprawa, dlatego świętujcie i ja wam jeszcze nie składam tutaj życzonek z właśnie Sylwestra i z okazji Nowego Roku, bo jeszcze oczywiście odcinki na moim kanale do tego czasu będą i na nich wam złożę. Jak już będzie ostatni odcinek w tym roku, to wtedy złożę wam życzonka, dobra? <laughs> A, jak coś jeszcze chciałem szybko sprostować informację z poprzedniego odcinka, mówiłem, że najdłuższa osoba, która nie wchodziła na Brawl Stars, to było tysiąc dni równe. A pewien ziomeczek na Instagramie, niestety już wam nie pokażę screena, bo zapomniałem go zrobić, podesłał mi takiego typka, który był nieaktywny ponad tysiąc sto szesnaście dni, czy coś takiego, więc to jest taki chyba największy wynik. Jeśli ma ktoś kogoś, kto był dłużej nieaktywny, to podsyłajcie mi na Instagramie. Dajcie znać w komentarzu, co jeszcze według was mogłoby dziać się w Brawlu w Sylwestra. Z chęcią przypnę wtedy serducho. No i widzimy się w kolejnych odcineczkach. Do zobaczonka i do zobaczonka dzisiaj na live też na tym kanale o godzinie siedemnastej. Pozdro!